W tym filmiku pokażę Ci, jak poprawnie rozwiązać zadanie numer dwa z matury próbnej z chemii, która była pisana w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku. Treść tego zadania brzmi następująco. Uzupełnij tabelę, wpisując w puste miejsca odpowiednio liczby protonów, elektronów oraz neutronów. I właśnie teraz pojawia się ta tabela. Naszym zadaniem jest policzyć, ile te dwa jony mają elektronów, protonów i neutronów, a następnie musimy wpisać wyliczone wartości w odpowiednich polach w tabeli. Aby przystąpić do rozwiązywania tego zadania, warto by wiedzieć, co to jest proton, neutron i elektron. Proton to cząstka o ładunku dodatnim. Neutron to cząstka nieposiadająca ładunku, a elektron to cząstka posiadająca ładunek ujemny. Jako ciekawostkę można jeszcze dodać, że protony i neutrony są podobnej wielkości, a elektrony są od nich znacznie mniejsze. Zajmijmy się teraz tym dziwnym zapisem. Co oznaczają te literki i te małe cyferki znajdujące się obok? Przy pomocy liter zapisuje się symbol pierwiastka, a więc w tym konkretnym przypadku mamy do czynienia z magnezem. Liczba znajdująca się na dole z lewej strony symbolu pierwiastka to tak zwana liczba atomowa, oznaczana literą Z. I mówi ona nam o tym, ile protonów ma dany pierwiastek. W tym przypadku na dole jest dwanaście, więc magnez ma dwanaście protonów. Jeżeli w tym miejscu, które wskazuje strzałka, nie ma żadnych plusów lub minusów, to taki atom jest obojętny elektrycznie i wówczas ta liczba z dołu, fachowo nazywana liczbą atomową, podaje również liczbę elektronów w danym atomie. W przypadku, gdy występują plusy lub minusy, to wygląda to trochę inaczej, ale dojdziemy do tego za chwilę. Zatem obojętny elektrycznie atom magnezu ma dwanaście protonów i dwanaście elektronów. Jak wspomniałem wcześniej, protony mają ładunek dodatni, elektrony ujemny. A więc dwanaście plusów i dwanaście minusów daje zero. I dlatego ten atom jest obojętny elektrycznie, a przy symbolu pierwiastka nie ma żadnych dodatkowych znaków plusa i minusa. Liczba znajdująca się u góry to tak zwana liczba masowa, oznaczana literą A. Liczba ta mówi, ile dana cząstka ma łącznie protonów i neutronów. Tak więc, aby obliczyć ilość neutronów, wystarczy odjąć dolną liczbę od górnej. dwadzieścia cztery minus dwanaście protonów daje nam dwanaście neutronów.
Po rozszyfrowaniu tego zapisu wiemy już, że magnez ma dwanaście protonów, dwanaście elektronów oraz dwanaście neutronów. Czasami bywa tak, że z atomu pierwiastka z pewnych powodów, których nie będziemy teraz zgłębiać, uciekają elektrony. Jeżeli od atomu magnezu odłączą się dwa elektrony, czyli dwa minusy, to stanie się on jonem dodatnim, nazywanym w skrócie kationem. Z kationem mamy do czynienia, gdy z prawej strony symbolu u góry pojawia się plus. Przy takim zapisie liczba z dołu wciąż mówi nam, ile mamy protonów, czyli tutaj ponownie mamy ich dwanaście. Odejmując od liczby górnej liczbę dolną, otrzymamy liczbę neutronów. W porównaniu z poprzednim przykładem zmianie ulega sposób liczenia elektronów. Gdybyśmy nie mieli tego dwa plus, to liczba elektronów wynosiłaby dwanaście. Ale to dwa plus informuje nas, że uciekły stąd dwa elektrony, a więc aby wyliczyć liczbę elektronów, które zostały, wystarczy odjąć od dwunastki dwa. Zostało więc dziesięć elektronów. Plusów pochodzących od protonów mamy dwanaście, a minusów pochodzących od elektronów dziesięć, czyli plusów jest o dwa więcej niż minusów i stąd ładunek dwudodatni tego jonu. Tłumaczę to bardzo po chłopsku, ale chciałbym, żebyś po prostu potrafił rozwiązywać tego typu zadania. Bywa również tak, że elektrony przyłączają się do pierwiastka i wówczas powstaje jon ujemny, nazywany anionem. Jeżeli przy symbolu widzisz jakiś minus, to z całą pewnością masz do czynienia z anionem. Policzmy zatem protony, neutrony i elektrony w tym przypadku. Liczba z dołu to liczba protonów. Odejmując od górnej liczby dolną, dowiemy się, ile neutronów ma ta cząstka. trzydzieści dwa minus szesnaście równa się szesnaście. Gdyby nie było tego dwa minus, to liczba z dołu, ta szesnastka, to byłaby również liczba elektronów. Ale to dwa minus mówi nam, że do atomu dołączyły jeszcze dwa elektrony. A więc wszystkich elektronów mamy szesnaście plus dwa, co daje osiemnaście elektronów. szesnaście plusów od protonów i osiemnaście minusów od elektronów daje dwa minus i stąd dwuujemny ładunek tego jonu. Policzyliśmy wszystko, co trzeba. Teraz już wystarczy tylko uzupełnić tabelę. Na koniec moja prośba do Was. W komentarzach piszcie swoje wszystkie uwagi. Co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co warto byłoby zmienić lub poprawić. Dzięki temu będę mógł tworzyć nagrania, które staną się dla Was jeszcze bardziej użyteczne i pomogą Wam lepiej przygotować się do matury. Dzięki.